Witam Was w Let's Play Magicka. <coughs> Przepraszam. A więc tak, jest to nowa gra i będę w nią grał. Spodobała mi się, fajna. Przeszedłem do siódmego chaptera i będziemy od nowa grali, bo ja chcę jednak nagrać tę grę. Dawno filmików nie było. Ale to zaraz opowiem, tylko sekundkę jeszcze zobaczę coś w głos. Nie wiem, czy nie będę musiał bez głosu grać, bo za głośno będzie. No to zaraz wracam. Już jestem. No niestety będziemy musieli grać bez głosu, ponieważ za głośno jest i byście musieli bardzo głośno bym musiał bardzo głośno mówić. Ale dobra. Zmienimy sobie może na jakiego by to zmienić? Na... O, taki fajny, albo czarny. Nie, bo to bardziej z czarną magią się kojarzy. O, niebieski ładny był. O, dobra. No to startujemy. Nie wiem, czy filmiki nagrywać, czy nie.
Stay a while and listen, and I will tell you a story.
O, posłuchajcie.
A story of dungeons and dragons, of orcs and goblins, of ghouls and ghosts, of kings and quests, but most importantly, of wizards and vampires. Well, a story of wizards.
Będzie nam opowiadał historię.
Once upon a time, in a land known as Midgard, there lived a powerful wizard named Grimnir, who sought to harness the power of all magics, ancient spells crafted in times long forgotten. With such knowledge, he might enable the wizards of the Order of Magic to spread eternal peace across the lands. But the Order of Magic instead felt threatened by his ambitions, and in the shadows they schemed and devised a treacherous plan. And so Grimnir's disciples were expelled from the Order, and he himself was for all time imprisoned at World's End. All because of his dangerous lust for knowledge. Grimnir's dangerous ambitions dashed, the world was safe once more. Aside from the increased number of monsters attacking the good villagers. And, of course, the warlord Khan, who had united the orc tribes and now threatened the great city of Havendir.
But in the dusty gloom of Castle Aldrheim, where the Order of Magic dwelled, a brilliant teacher and his finest pupils were about to embark on a journey that would prevent the world from changing forever. Melde, jeg var Vlad, og jeg var null vampyr. Ni var valda spatsen havendir, og hjalp Odir. Så, annastigode, Grimnir Borts, monster i skogen, Oder hjalp, je Vlad, null vampyr, ni spatsen havendir.
Okej. No to jak widać, gramy. Zaraz coś tylko. Okej, jak teraz mnie słychać? Zaraz zobaczę. Okej. I teraz jak mnie słychać? A jeszcze muzyka. Nie wiem, czy będę grał z muzyką, czy bez. Zaraz zobaczę. Na chwilkę zastopuję, za sekundkę wracamy. Okej, już jestem. Nie da się jednak dźwięku wyłączyć. Znaczy ja wyłączyłem niektóre, na przykład chyba, że ten, no, że ten, no tego, no dobra. No to się żem wysławił bardzo, bardzo, bardzo ten, no właśnie. No tak, dawno nie nagrywałem, ale nawet jak wcześniej nagrywałem, to już mi się trochę ten głos tak ciął, że tak powiem. No dobra, no to zaczynamy grę. Nie wiem, jak to będzie z dźwiękiem. Pewnie będę głośno mówił i tyle będzie. A filmiki będą chyba bardzo głośno, tak więc lepiej sobie przyciszcie mikrofony. Albo w komentarzach mi napiszecie, czy chcecie filmiki jednak oglądać, czy chcecie ten. Czy może je wyłączać, bo za głośno, chociaż one i tak nic nie wnoszą, nie mam spolszczenia, nie chce mi się go ściągać, może ściągnę, może nie.
Hellday. Luch ner och dunka dunka Midgårdhjälpen fest. Alhaster vid oster.
Tak, dobra. No to ten gość powiedział, że tam jakieś chłopaki przyszykowali na nas imprezkę pożegnalną i jakiś tam safe word, czyli że nie wiem, no pewnie i ta impreza pożegnalna i że tam zeszedł na dół, no to idziemy. Angielskiego za dobrze nie znam, bo będzie głośno.
Surrender!
No bardzo głośno, przyciszę.
Vi startade Dunka Dunka redan.
Okej.
Men jag är rädd att vi är halvt oster.
Nie wiem, czy teraz będzie może ciszej, może teraz będzie, może nie, bo ściszyłem sobie głośniki, a nie wiem, czy to nagrywa z głośników, czy z gry.
Bli inte arg. Belix spetsar klättertorn ger mer oster.
Wow, titta Ge!
Dobra.
Ge Grimnir! Ge Skapanida!
I teraz zobaczcie. I spadniemy. No właśnie, tak będzie. Tak było, jest. I nie wiem, czy mam niby tak jakby mam zbugowane to.
Muy bra ut. Spatcher en väg upp.
Bo jak pierwszy raz grałem, no to zaraz zobaczycie, zresztą ja wam pokażę.
Ge vi håplankar. Rembra.
Nie wiem, czy na pewno nie zdążę tego całego, albo po prostu nagram i podzielę na party.
Säkra är bananer.
I chyba tak zrobię. Okej. Że Magicka jest grą, mogę eksperymentować i kombinować z 5 elementami do stworzenia czarów. Dlatego to nie wiem. A że mogę 1000 kombinacji aż stworzyć, sporo. A i potrzebuję staffa, żeby to najpierw zrobić, potrzebuję staffa, o, czyli że różdżka. I mam tutaj, o, stąd wybrać tą jedną różdżkę. Ok, mamy. No, bez dźwięku jest, ładnie. W, czyli że będzie... A, że użyję skilla, ok. I teraz środkowy przycisk myszki, no naciskam. I tu mi się buguje. Patrzcie, widzicie? Nic się nie dzieje, ale ja chyba oglądałem, że to trzeba rozwalić. Tylko nie... O, jest, dobra, przeszliśmy dalej. No to idziemy. Teraz ziemia. Nie przechodziłem tego akurat. A, dobra, to wiem, o co chodzi. Przytrzymujemy prawy przycisk myszy i bach. WT. A może parę razy trzeba nacisnąć. O! Fire, to jest płomień. A, że zapalić to musieliśmy, okej. Idziemy dalej. A wezmę, włączę dźwięki. Bo fajnie jest z dźwiękami grać. Teraz jest... Nie wiem, jak to zrobić. R? Nie da się. D. A, może... A, już wiem, rozumiem. Łączyć czary przecież mogę. O, i się zapaliło. Ładnie. Nice. Światło. Pewnie, że prądu włączyć. O Jezu. W. Anus. Jeszcze tam prądu, co tam.
What now? Checkpoint jakiś. Tu jest woda. Tam jest prądnica, ale żebym to zrobić... Oj nie. Nie mogę. A może AF? AW? Nie. No co tu mam zrobić? Nie widzę. A może znowu się zbugowało, a przejdzie? Ale nie, ale checkpoint jest to i tak. A, Jezu, Jezu. Rozumiem. Oj. A. A. Że wszystkie naraz muszę. Okej, rozumiem. Teraz Arkane. To jest najlepsze. AS i O. Zielony. Fajnie się łączy ASF. A, B, S, oj. ASF. No kurde. A to jest R. A, R nie mogę, zapomniałem. O, teraz mogę. <coughs> Okej. I co teraz? O Jezu, lawa! Albo woda, Boże, jak jestem głupi. Przegraliśmy. Pokonali nas. Jezu, się rozpłaczę, żartuję. Dobra, już gramy. Okej, RK. I prawem i mrozimy. Jak ja lubię to robić. Ciekawe, czy on się ślizga. Ślizga się. No okej, no to jeszcze raz. Jak widać, trochę fail jest. I tak będzie. Haha. Będziecie mieli dłuższe odcinki. Dobra, no i później jest fajne. Na początku jeszcze jest nudno. Okej. Jeszcze trochę. Nie! O. Mam to pogasić. A, rozumiem. Ho, ho. WTF. A. A, ja mogę sobie przewijać czary. Haste, przyspieszenie pewnie. Żyjemy.
Co ja mam zrobić? Shift. Huk z tym rozwalimy ich po prostu. A jeszcze nie mogę wziąć, szkoda. Jarać się. Jestem duży. Dobra, przeżyliśmy. Pociągnie zwalili. Wow, jaki fajny potworek. Ja go skądś pamiętam. Dobra, dedaj. E? Dobra, lipa. Lecimy, koleżki. Przeszliśmy chyba wszystko. Żyjemy!
Wow! Ni repa!
Dobra, nie chcę mi się tego słuchać.
You saying?
Bo to by teraz gadać. Revive, co to znaczy? Meteor Shower. O, a co to takiego? A, już wiem. FD, FQ to chyba będzie para wodna. W zęba, żebym się walnął. O, dobra, zobaczymy zaraz, ile nagrywam. To ZW. Okej, będziemy kończyć odcinek. Już nagrywam około 14 minut, no, tak więc do zobaczenia w następnym odcinku Let's Play Magicka. Może będą mieli jakąś inną nazwę, na razie jeszcze nie mogę jakoś, że tak powiem, znaleźć nazwy. Dobra, to narka.